Witam wszystkich, ja jestem Harem kropka P L i dzisiaj pokażę moje dziwaczne domki na serwerze D S mycraft kropka P L. Jednocześnie bardzo chciałem podziękować moim widzom. Udało mi się dojść do, <laughs> do, do liczby czterystu widzów. Kurczę, w życiu bym się nie spodziewał, że aż tyle będę miał. Po prostu jestem w totalnym szoku i bardzo wam dziękuję. Jesteście nawet aktywni i strasznie lubię czytać wasze komentarze. Jakiekolwiek by nie były. <laughs> Bo w sumie są, yy, tak samo dziwne jak niektórych. No więc ruszamy. To jest spawn tego serwera. Tu jest jakiś eventowy, tu jest nowe miasto, a my jedziemy tutaj do ratusza. Okej. Hmm. Dawno tu nie byłem, jakieś kolory są w stylu basenu. Dobra. Tutaj jest ta mikrofalówka publiczna. Tu idziemy tutaj. Do Buraczkowa. Hmm. Do Wysokiej Wioski znaczy. Żebym się nie pomylił. Ktoś mnie śledzi. Niga. Fuck off. Tu idziemy sobie w lewo. Tu wiadomo są te wielkie, sweetaśne, buraczkowe budowle. I tu zaczyna się skansen. Tak to nazwałem skansen, bo lubię same drewniane budowle. Tu jest wodospad. A, dobra, wodospad, pagóreczek. No i tutaj zaczyna się skansen. Tu są drzewka, takie niby taka alejka i takie małe centrum w kształcie kwadratu. Skansen Harem kropka P L. No i tak, zaczynamy tutaj. To jest taki ośrodek wypoczynkowy, można sobie zrobić, nie, hot doga z wiewiórki. To jest taki, taki śmieszny komin. A tutaj jest... Czekaj, to, to są ławeczki z grill. Tutaj jest kapliczka... Mm, Eliien? Dobra, kapliczka Eliien. Takimi pochodniami, winoroślami, wszystko. A tu jest posąg, który ciągle się na mnie gapi. O, ruszył się. Nie, znowu zażyłem jakieś złe tabletki. To jest wejście, traweczka, drzewka, płotek. No i wchodzimy do środka. To jest parter. Tutaj mam kosz na śmieci, połączony z piwnicą, którą pokażę potem. Nie, to skrzynki, wiadomo, skrzynki. Idziemy wyżej. Tutaj mamy salon. Tu mam trochę rzeczy do alchemii, tutaj mam do ulepszania broni. <clears throat> No idziemy wyżej, obrazy. No i tu jest taki, był pięterko takie ładne. Tu jest balkon, zaraz go pokażę. I tu jest sypialnia, do której nie mogę wejść, bo ech, przeklęte drabinki nie działają. Znaczy działają, tylko że nie mogę na nie skoczyć. Hmm, just dance. No i tyle. I tu są takie okienka, można patrzeć na świat. Wejście ewakuacyjne. No i zobaczymy teraz balkon. No, całkiem ładny widok na Buraczkowo.
Hmm, jakiś tajemniczy słup, którego nie rozumiem. Co to jest? Nie było tego wcześniej. Dobra. Tu takie widoczki. Tu, tu, tu. Tu widok na kolejną budowlę. Co on tu robi? No i tutaj mam tajny magazyn, którego nie widać nigdzie. Nie da się tutaj wejść w zwykły sposób. Trzeba użyć magii. Widzicie? Tutaj mam najcenniejsze przedmioty. No i zobaczymy. Tutaj, kurczę. Nie przewidziałem tego, że to jest przeźroczy-, że przeźroczyste są na liście. Zawsze grałem na <clears throat> na fast teksturkach. Co ja mówię? Na fast ustawienia grafiki. Hmm. Posąg chyba znowu się ruszył. Nie zwróciłem na to uwagi. Dobra. Balkon mam zaliczony. I teraz pokażę wam piwnicę. Ty, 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 ty. Ale to ładnie się paliło. I tu mam oczywiście krematorium. Schodzimy niżej. Tu mam oczywiście wiecznie aktywne piecyki, trumienki, piękną e, podłogę. I tutaj mam, tu podłączyłem się do kanału Buraczka. Sami pomógł mi to, to wszystko poustawiać. Dodał palące się piecyki. No i strasznie fajnie to wygląda. Szkoda, że jestem jedyny chyba, który z nich nie korzystają jak na razie. Ale kto wie później, co, co będzie. No i cóż, działa to wiadomo w prosty sposób. Wrzucam diamenty. Idę na dół. I diamenty sobie... Hmm. I diamenty sobie płyną. No, płyń diamencie, po co mi jesteś? Płyną sobie. No, płyną, płyną, płyną. I tutaj już jestem już podłączony do systemu buraczka. No i to wszystko wejdzie do oczyszczalni. No i cóż. Ten domek mamy zaliczony. Też to jest wokół, wokoło taki balkonik. I teraz przejdźmy do ogrodów. Tu takie ogrody, tutaj jest mur obronny z kaktusów i fosy. Cześć, skąd, stąd to powstało, gdyż wcześniej na D S-ie były normalnie potwory w nocy i tu wszędzie creepery łaziły, szkielety i inne poczwary. Dlatego zbudowałem taki mur i to bardzo mi pomogło praktycznie przy obronie mojego domku, a później to już zostawiłem to sobie. Hmm, tutaj miało niby, pochodnie miały zrobić taki czerwony poblask z dołu, ale niestety nie wyszło. Tutaj sobie płynie, tu mam taki ładną część ogródka, kwiatuszki. Słodko, co nie? Tu jest wyjście ewakuacyjne, takie tylne, wyjście, zamykać drzwi. No i tu jest, tu się patrzy, jak powoli błagają o litość osoby uwięzione w mojej fosie. No i co, tutaj za bardzo nic nie ma. Tu jest droga. O, tak. Co ja tu robię? No i tu, <laughs> tutaj, no wiadomo, jest jakiś wieżowiec. No i tak, ogrody mamy zaliczone. Idziemy dalej.
Znowu mi się wydaje, że się ruszył. No i cóż, tu jest taki ogródek, taki pagóreczek. Mhm. To ja go nie zbudowałem, tylko troszkę zmodyfikowałem. No i tutaj to jest fosa, tu jest posąg króliczka krasnonoska. No, królik krasnonosek. Taki tam. To miał być balonik, a to miał być lód albo lizaczek. <laughs> Tutaj ten użytkownik fajny, fajny gość, jeden z moderatorów mi tutaj pomógł to robić, <laughs> te, te baloniki. A tak to króliczek budowany tak jak na filmiku. Tu macie, tam mieliście poradnik. No macie poradnik, jak go zbudować. Hmm. Znowu ktoś dodał to ogonek. No. Chodź tu. A nie chcę się wsadzić do jakiś... O, jest. No więc tak. Tutaj miała być, wiesz, mroczna krypta. Wszystko ładnie. Schodzimy na dół. Schodzimy, schodzimy. I tu trochę mi znowu zgrifowali skurczysyny. Ale po prostu mam dziury w kuboidzie i muszę to później załatwić. Ale chyba zbuduję coś, coś innego. No i tyle. No i wychodzimy. No i to był... No i tak to wygląda. Mur, króliczek, drzewka. W miarę ładnie. No i cóż, i to są moje wszystkie budowle na serwerze D S. No i może to nie jest jakoś specjalnie zarąb-, nie są jakieś specjalnie zarąbiste te budowle, ale cóż. Mi tam się w miarę podobają. No to dziękuję wszystkim widzom za subskrypcję. No i na razie.